W piątkowy wieczór w Biskupieckim Domu Kultury odbyła się gala Warmińsko-Mazurskiego Związku Kolarskiego. Podczas uroczystości podsumowano miniony rok, który był bardzo udany zarówno dla kolarzy z gminy Biskupiec, jak i całego województwa.
Bardzo mocno szkółki kolarskie rozwijają się, dalej zawodnicy ze szkółek w kategoria młodzi, junior młodszy, to bardzo mocno idzie wszystko do przodu, także jest bardzo duże zaangażowanie finansowe, wiadomo, włodarzy, jak i Urzędu Marszałkowskiego Federacji Sportu, za co też byśmy chcieli podziękować.
Wiele sukcesów z zeszłego roku, akurat dzisiaj podsumowanie pięknej gali wojewódzkiej w Biskupcu w Domu Kultury. Kolejne wielkie wydarzenie w naszym mieście, także naprawdę się cieszymy z tego i z wyniku przede wszystkim, i z zaangażowania młodzieży, i też to się należą się gratulacje trenerom, działaczom i wszystkim, którzy się przyczynili do tego, że te kolarstwo jest na takim poziomie nie tylko wojewódzkim, ale i ogólnopolskim w Biskupcu, także tylko się cieszyć i wielkie, wielkie brawa dla nich.
Uroczysta gala była również okazją do przypomnienia wyjątkowych sukcesów osiąganych przez młodych kolarzy oraz nagrodzenia ich za zeszłoroczne starania.
Bardzo mocno kolarstwo stało w Biskupcu i dalej stoi. Bardzo prężnie ostatnie lata Olsztyn wybił się, jest bardzo dużo sukcesów.
Teraz jak pracowałem nad tą galą i przygotowywałem te wszystkie zestawienia, to muszę powiedzieć, że pozytywnie zostałem zaskoczony, bo nie pamiętam, już długo, długo nie było aż tylu tych sukcesów. Szczególnie fajnie, bo widać tą dobrą pracę w szkółkach kolarskich. Ta ilość medali, które oni zdobyli na Mistrzostwach Polski, to podejrzewam, że nawet trenerzy nie spodziewali się tego.
Ja pochodzę z Elbląga i wtedy jeszcze jak ja się ścigałem, to podlegaliśmy pod Pomorskie, czyli te gale odbywały się w Gdańsku i pamiętam, że to było takie mobilizujące, gdzie uczestnicząc w takiej gali nie byłem, załóżmy, honorowany, to tak sobie myślałem, w przyszłym roku muszę zrobić wszystko, żeby tutaj być nagrodzonym, wyróżnionym. Na pewno jest to ważne, co roku gala się odbywa, w zeszłym roku się nie odbyła, z tego co pamiętam, ze względu na covidowe obostrzenia, ale co roku staramy się, żeby ta gala się odbyła, żeby nagrodzić, żeby wyróżnić zawodników, jak i działaczy, podziękować naszym sponsorom, naszym włodarzom.
Wśród nagrodzonych znaleźli się również zawodnicy klubu LKK Warmia Biskupiec, dla których miniony rok również obfitował w medale.
Jestem zaszczycona być na takiej gali. Każda gala to jest jakaś taka cegiełka, taka rzecz, która jednak sprawia, że czuję się doceniona za to, co robię. I myślę, że właśnie takie gale są takie dobre dla osób, które początkują albo które zdobywają nawet najmniejsze medale.
Bardzo się cieszę, że to odbiło się na miejscu, że dostałem nagrodę, W ogóle, że jest ta gala.
Z jednej strony się cieszę z tego sezonu, bo pierwszy rok nowej kategorii i byłam nastawiona, że będzie bardzo ciężko. No i było, ale udało mi się zdobyć tytuł Mistrzyni Polski i srebrny medal. Oraz jeszcze jedną koszulkę, którą niestety została mi zabrana, ale i tak ten tytuł sądzę, że jest u mnie w sercu.
Jestem zadowolony, ale mam nadzieję, że będzie tego więcej w tym sezonie i w kolejnych.
Ja się cieszę, że właśnie nasi trenerzy w Biskupcu potrafią wycisnąć najlepsze rzeczy z tych młodych ludzi, wytrenować ich i znaleźć tą perełkę, bo to nie jest łatwe.
Jak było widać na tej gali, w naszym województwie dominują te młodsze kategorie wiekowe. I to nas bardzo cieszy, bo no, spodziewamy się, że za 2-3 lata będzie o nas jeszcze głośniej i w tych starszych kategoriach również.
Galę Warmińsko-Mazurskiego Związku Kolarskiego swoim występem uświetniło studio wokalne Sukces. Wszystkim kolarzom, trenerom i działaczom gratulujemy i życzymy kolejnych udanych startów.